Czekaj, kurwa, ale chuj, nie chcę się wyciągać. Ja pierdolę, czy trzeba się od razu ruchać? No mam hifa, no. No gdzieś tu są te testy. Mówię, tylko nie chce mi się ich szukać, kurwa, teraz, bo wszystko się rozpierdoliło. No. No kurwa, nie chce mi się ich szukać, stary. Ja tu miałem harmider, kurwa, na chacie, stary. Krew jest wszędzie porozlewana. Wszystko jest, kurwa, na ten. No stary, będę ci teraz testów szukał na hifa, kurwa. Zgupłeś? No to niech miś robi sobie, no. Testy są darmowe. Na H I V, na syfilis i na rzeżączkę. Masz za darmo. Nie musisz mieć ani dowodu, niczego. Ja pierdolę. Masz. Są anonimowe testy.